Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Remiks, a to jest pierwszy odcinek Slendera, pierwszy odcinek w ogóle z horrorów, Slenderman's Shadow. Więc co, zaczynamy, mamy tu 9 części Slendera. Myślałem nad tym, żeby zagrać w Christmas Special, ale zrezygnowałem, dlatego że no co, święta się skończyły, mamy nowy rok, znaczy jeszcze nie mamy, mamy 31 grudnia, Sylwester dzisiaj. I zagramy sobie w sanatorium. Christmas Special to jeżeli wytrzymam <laughs> z nagrywaniem na YouTube'a, to za rok już będzie na święta. A teraz zagramy sobie w sanatorium, ale zanim to chciałbym życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy niż 2013. Wszystkie marzenia, sny, byle nie koszmary się spełniły. I co? Dużo, dużo zdrówka. Wiem, takie suche te życzenia, ale nigdy w tym nie byłem dobry, a wypadałoby jednak złożyć. Dobra, zagrajmy sobie w sanatorium. I tak, powiem, że nagrałem już ten odcinek, a też złożyłem życzenia. Były trochę lepsze niż te. W ogóle tak jakby grafika się zmieniła. Kurde, może nie wiem, inną rozdzielczość ustawiłem? Możliwe, przez przypadek. Dobra, tu mamy windę. Tu już sobie ogarnąłem ten poziom. Shiftem biegam, wtedy nie ogarnąłem. F, gaszę latarkę. Pójdziemy sobie tutaj, mamy za zadanie zebrać 8 kartek. Nie, czy tab? Nie, tab nie wyświetla mi, ile kartek zebrałem dotychczas. Dobra, rozglądnijmy się zatem. A, no i nagrałem ten kurczę odcinek, nawet bardzo fajny mi wyszedł, byłem zadowolony, odpalam, kurde, nagrało pulpit. Sam pulpit nagrało, tak chamsko. No ale niestety złym programem nagrałem, moja wina, nie zrobiłem testów. Myślałem o testach, o kurczę, czemu 25 FPS-ów tylko? Ale lipa, mój komputer jest strasznie słaby. No i co? I zacząłem coś mówić. Potem wszedłem na drugi temat. Nie dokończyłem tego i teraz nie wiem. Nie wiem, o czym mówiłem. Trudno. Nie dokończę. Może w kiblu będzie karteczka. No, no smoking. O, tu jest. Always watching. Ej, nie wziąłem. Dwie już.
Mógłbym powiedzieć, że już grałem i znam te lokacje, ale to jest kłamstwo. Jeśli występują w grze labirynty, to ja za każdym razem będę się gubił. Proszę bardzo, trzecia kartka, nawet mi to sprawniej idzie. Ale to nie dlatego, że już w to grałem, bo dalej nie wiem, gdzie jaka lokacja jest. Chciałbym tutaj łazić w ten sposób, przy zgaszonej latarce, ale... O, tu była karteczka wcześniej, już jej nie ma. Ale boję się, że na nagraniu nie będzie nic widać. Tutaj nic nie ma. Latarka mi miga. Jestem ciekaw, czy jak latarka miga, to Slender się zbliża, bo widziałem w którejś części, nie pamiętam której, że jak on się zbliżał, to... Chyba w takiej multiplayer. Jak on się zbliżał, to światła migały. Czy coś takiego. Albo gasły. Nie pamiętam. <clears throat> Dobra. Cały czas mi ta latarka miga. Wiem tyle, że jak ekran mi mignie, będzie takie śnieżenie, to znaczy, to jest znak, że on jest za moimi plecami. I muszę lekko do przodu podsprintować. Cholera, gubię się, gubię się. Tak chodzę chyba po krawędziach w sumie mapy. Może wejdę do jakiegoś pomieszczenia. What the fuck? Jak się wystraszyłem. Nie wiem, czy słyszeliście to, ale na dworze już kurwa fajerwerki słychać. Jak się wystraszyłem, no cholera. I to nie były odgłosy w grze, tylko w prawdziwym świecie na zewnątrz mi za oknem jebła petarda. No. No ogólnie mamy teraz cicho dość w domu, więc taki odgłos mógł mnie przerazić. Holender. Holender. A latarka mi zgasła. Czy ona się odładuje? Chyba że on jest za moimi plecami, może i dlatego mi zgasła, nie wiem. O, jest, zapaliła się. No, coś tam. Nie mam czasu na czytanie, cholera, musimy... I zawsze właśnie miałem 4 na 8, jak on mnie łapał, więc teraz jestem gotowy. O, jest za moimi plecami, jestem gotowy na to. Cześć. No i co jest? I to jest jakaś granica, zasrana granica, której nie mogę przeskoczyć. 4 na 8, jest połowa i no za cholerę nie mogę jej przeskoczyć. W ogóle mam nadzieję, że teraz się głos nagrywa, bo czasami Miri Section, którym nagrywam głos z mikrofonu, odwala takie coś, że po wciśnięciu F12, bo taki mam klawisz przypisany, Po wciśnięciu tego klawisza... Boże, zwiecha. No, nie nagrywa się po prostu komentarz. Muszę tam za drugim czy trzecim razu dopiero on załapie. Mam nadzieję, że tak nie jest, bo też frapsem nagrywam właśnie grę. Jeszcze raz. Ach, frapsem nagrywam grę, a Mirillisem nagrywam komentarz. I mam obydwa pod jednym przyciskiem. No. Kurde. Ach, ale ten huk jeszcze mnie trzyma. Ach, petardami, kurde, się zachciało teraz strzelać. Znaczy, petardami. Petardy to ogólnie chyba są te takie pizdryki. A fajerwerki to są te, które lecą do góry. Chociaż nie jestem pewny, może to to samo. Co ja pierdzielę. Jestem głupi. Jak but. Chociaż jak to było? A, nie wiem, czy kojarzycie taki serial na Disney Channel, czy którymś tam był taki serial. Nie ma to jak hotel. I tam mówił jeden z bliźniaków, <clears throat> że jest głupi jak but, chociaż nie. Buty jakoś służą społeczeństwu. Coś takiego. Więc mógłbym to samo powiedzieć. Tak, oglądam, a raczej oglądałem w sumie bajki. O, cześć! Spierdzielam od ciebie, nie chcę cię, nie, co? Widzieliście go? A, cwaniak, kurde. Łysy. Białogłowy. <laughs> Cały czas mi się trzyma, tak skacze między 24 a 25 FPS. O, teraz na 22 wskoczyło, no świetnie. Tak, w menu miałem 60. Latarka mi miga. Ale tylko w menu mam 60. Kurczę, chyba w żadnej grze mi się teraz nie utrzymuje 60 FPS-ów. Mój komputer po prostu nie znosi tego. O nie. Kiepska miejscówka na kartkę. Dobra, tam może już się czaić, więc troszkę podbiegnę za róg. Dobra, wiem, że się wróciłem i teraz będę tą samą drogą szedł, ale zaraz się gdzieś odbiję. Fuck.
Za pierwszym razem, kurczę, mi się lepiej nagrywało. Nawet lepiej komentowałem, zdania mi się <laughs> bardziej składnie układały. No ja mam problem z tym, że czasami zdania, nie mogę dłuższego zdania wypowiedzieć, bo zaraz zaczynam się jąkać albo coś. O! 20 FPS-ów, straszna lipa. A czy może w takiej grze to nie jest aż tak Wow! O nie, wbiegłem do kibla, czekaj, w lewo. Dobra, tu jest wyjście drugie. No i dyszę. Co ja mówiłem? Aha, że 20 FPS-ów w takiej grze jest nieodczuwalne aż tak strasznie, jak załóżmy, nie wiem, Batman, Far Cry czy Nowy Assassin. W takie gry to ja i tak nie pogram, bo niestety mój komputer by się spalił przy uruchomieniu takiej gry. A! W ogóle podejrzanie dziwnie mi się fajnie w to gra. Ja raczej za horrorami, jeśli chodzi o grę, to słabo, bo grałem ostatnio w Amnezję. Nie wiem, może to dlatego, że komentuję i to mnie uspokaja jakoś. O. Odpaliłem ostatnio Amnezję i tak troszkę się zesrałem po pierwszym spotkaniu z tym ziomusiem. O, jest kartka. W tył zwrot. Już szlifierkę słychać do bębnów. Tak mi się to kojarzy. Ten pierwszy odgłos to są bębny, a drugi to jest taka jakby w oddali słychać szlifierkę, powiedzmy. Tak. Dobra, chodźmy tutaj. Wow, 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 wow. Cztery? Ile? Cztery mam, tak? Cztery, no bez jaj, no. <laughs> Nie wiem, to może mam jakiś czas na zdobycie piątej kartki, czy ja wiem, kurde. Mówiłem, że znam tą grę już na pamięć, ale to chyba mówiłem z pierwszy raz, jak nagrywałem. I niestety nie udało mi się tego nagrać. Że znam tą grę na pamięć, a jednak nie.
Ui. Zgubiłem się. Zaraz stąd przyszedłem? Nie dość, że kurde gubię się w tym labirynty. Nie lubię takich gier. Gdzie są labirynty? Albo tak jak Amnesia, mamy się chować. O, pierwsza kartka. No one survives. Bębny. To już nawet nie jest straszne w sumie. Fakt, jak on wyskoczy, to aż łapie mnie ten, gęsia skórka, nie? Ale poza tym jest okej. No i klimat. Klimat tutaj jest dość dobry. Slender jest nieprzewidywalny, nie wiadomo, gdzie go spotkać, chociaż zawsze raczej on mi się za plecami pojawia. Dwie. Nie, nie zdobędę, za cholerę nie zdobędę piątej kartki. Ja już nawet nie wiem, w których ja pomieszczeniach byłem, a w których jeszcze nie byłem. Tutaj nic. Zdecydowanie lepiej mi się grało, jak pierwszy raz nagrywałem to. Zdecydowanie. Jest kartka. Trzecia. Zdobędę czwartą i padnę. Jeśli tak się stanie, no to przerwę nagrywanie. Znaczy skończę ten odcinek i będę miał już załatwione, zaliczone sanatorium, pierwszą część tego Slendera. Cholerka. W kiblu? Nie. Tutaj? Jest. A! Teraz wolę podbiec, bo jak już się zatrzymałem, tam nie zebrałem za pierwszym razem kliknięciem tej kartki. O cholera, za długo czekałem. A! Cholerka. Może tutaj będzie, nie? Chociaż? Nie, zdawało mi się, to tylko cień taki był. Tutaj? Patrzcie, piąta! Aż mnie normalnie kusi i ją zbiorę. Dobra, spokojnie.
Oh shit! No to teraz mnie złapie. Ale patrzcie, jest! Mam piątą kartkę, przekroczyłem tą granicę, jest! Jest, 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 jest. W sumie teraz się cieszę, w sumie, że ten pierwszy raz mi się nie nagrał, bo udało mi się za drugim razem zebrać, przekroczyć tą niemożliwą dla mnie granicę czterech kartek. Jest piąta karteczka. To w sumie wiem, że powinno się zebrać na końcu samym. Bo ona jest tak przy windzie, my na końcu udajemy się do tej windy. Ale potem chyba też mamy spluwę, nie? Zbieramy 8 kartek i szukamy pistoletu? Nie wiem, nie jestem pewny. Wiem, że w którejś części Slendera był pistolet i musieliśmy go zastrzelić. I tyle. Dobra. No to mamy 5 na 8 pagesów. I co, ludzie? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Mi tak, mi się fajnie grało. Jeśli tak, to ocencie film i skomentujcie. Możecie oceniać pozytywnie lub negatywnie, ale jeśli negatywnie, to prosiłbym o napisanie, co jest nie tak w moim filmiku. Chociaż wiem, że to się nie tyczy hejterów. No ale tak bywa życie, nie? No i co? Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Cześć.